Hello dziewczyny, zapraszam na piętnaście minut szybkiej porannej pielęgnacji babki po czterdziestce, <laughs> czyli babki, która już potrzebuje trochę więcej. Ja nie przyjmuję, pamiętajcie, nigdy wymówki, nie mam czasu i tydzień temu, nie tydzień, we wtorek, we wtorek? W poniedziałek Wam zaproponowałam, żebyście łapały się na tym słowie nie mam czasu, ile razy go używacie i czy to nie jest Wasz przerywnik, bo najczęściej tak jest. Dzisiaj Wam pokażę pielęgnację, którą zrobisz w łazience w trzy, maksymalnie pięć minut, a do tego jeszcze dzisiaj sobie zrobimy kolagen, bo kolagen, ups, mamy go naturalnie w organizmie, <laughs> no ale im jest, jesteśmy starsze, mamy go coraz mniej, a po czterdziestce jeszcze mniej, więc dobrze jest sobie go suplementować i ja bardzo lubię taką, taki swój rytuał. Ja wiem, że rutyna się czasem źle kojarzy, chociaż ja jestem fanką rutyn, bo uważam, że one ściągają nam z głowy myślenie i po prostu robimy to automatycznie, jak z myciem zębów. To też nasza rutyna. My w ogóle nie myślimy, że mamy je umyć. Dobra. Łyk kolagenu, wydawajcie znaka, witajcie się, dajcie znaka dzień dobry, rozruszajmy o poranku social media i zaczynamy pielęgnację. Dzisiaj jeszcze w piżamce. To, kocham tą moją robotę za to, <laughs> że ja mogę mieć takie powolne poranki. A dzisiaj jestem też w piżamce, bo będę Wam nagrywać stylówkę, nowe rolki, więc no, zaraz się będę szykować. Ale najpierw wyszykuję buzię. Od czego zaczęłam? Zaczęłam od produktu do oczyszczania. W ogóle pokażę Wam, co ja tutaj dzisiaj ze sobą mam, bo ym, nowa seria. To znaczy tak, poniedziałki i środy, live'y mamy o ósmej trzydzieści i w poniedziałki i środy będę Was rozkochiwać w pielęgnacji, bo moje obserwatorki przede wszystkim są sfokusowane na pielęgnacji, pewnie też dlatego, że ja mam fokus na pielęgnację. Dla mnie najważniejsza jest zdrowa skóra, a tak naprawdę bardzo mocno Was rozkochiwałam i pokazywałam makijaż, więc sobie pomyślałam, że robimy zmiany. Więc poniedziałki, środy live zawsze ósma trzydzieści z pielęgnacją. Wtorki mamy live o dziewiętnastej i to jest live z pogaduchami. Teraz na tapecie jest fenomen poranka, a czwartek i piątek um, live z makijażem i widzimy się o dwunastej. Także rozkład jazdy gotowy. I dzisiaj chcę Wam pokazać taką bogatszą pielęgnację, bo ja też uważam, że babka po czterdziestce powinna mieć bogatszą pielęgnację, jeżeli jej ym, fokusem jest y, zatrzymać czas, wyglądać młodo. Ym, no ja uważam, że na, jak na moje czterdzieści siedem lat wyglądam bardzo młodo i ja to lubię. E, jesteśmy płcią piękną i dla nas jest ważne, jak wyglądamy, więc warto, dziewczyny, o to zadbać. I o ile Można wystartować od takiego totalnego minimum, jeżeli jesteś na początku swojej drogi z pielęgnacją i tak naprawdę chcesz sobie ją zbudować, no to wiadomo, nie zawsze można od razu sobie wszystko kupić, chociaż ja wtedy bardzo rekomenduję skorzystać z takich promocji, jak na przykład ta, która teraz jest Pink Start, ona jest do końca miesiąca, więc dziewczyny, nie czekajcie, tylko jeżeli jeszcze nie dołączyłyście, nie zapytałyście mnie o nią, to pytajcie i ja Wam wyślę więcej info i wtedy możecie sobie kupić taki zestaw minimum z minimum, czyli mleczko oczyszczające i to co ważne, mleczko, które ma cztery w jednym, czyli oczyszcza, złuszcza, tonizuje. Idealny produkt, który tak naprawdę jest jeden, a można powiedzieć, że, że jest, zamienia cztery produkty i jeszcze ma peptydy, więc działa przeciwzmarszczkowo. Genialny. Do tego ja zawsze proponuję dołożyć płyn nawilżający, bo my babki po czterdziestce mamy problem z tym, że skóra najczęściej jest odwodniona i sucha, a przez to są zmarszczki bardziej widoczne. No i oczywiście krem. Dzisiaj użyję trochę więcej. Twarz już mam umytą mleczkiem cztery w jednym, to jest w ogóle mój ukochany produkt. Teraz, tak jak widzicie, <laughs> używam, nadużywam płyn nawilżający z kwasem hialuronowym. Kwas hialuronowy odpowiada za to, że wiąże wodę w skórze, dzięki temu ona wolniej odparuje. Cześć dziewczyny, czy, o Gabi jest, Kasia, Edyta, witajcie dziewczyny, witajcie się też, dajcie znaka, przy, jak nie oglądacie, w drodze do pracy, w pracy przy kawce, a może w domu, a może dzisiaj druga zmiana, jak tam jest u Was? Ten płyn się wchłania po prostu ekspresowo i od razu nakładam, e, dziewczyny, ja dzisiaj sobie nałożę serum. Serum nakładamy zawsze pod krem i uważam, że serum, które teraz używam, to jest taki must have dla babki po czterdziestce, zaraz przed czterdziestką. Cześć Paulinka, to jest serum z witaminą C i E. Dwie witaminy młodości, bardzo szerokie spektrum działania, bo on i Ci będzie wyrównywał koloryt skóry i wzmacniał naczynka krwionośne i rozświetlał tą Twoją skórę, żeby nie była szara, żeby nie była smutna. E, genialne serum. I na to nakładam sobie krem nawilżający. Ja nigdy nie zapominam o kremie pod oczy. No, moje oczy są bardzo wymagające i krem pod oczy to mój must have. I sobie zmieniam. Różne kremy używam. Dzisiaj używam, dziewczyny, kremu właśnie z tej serii. Dzisiaj całą tą serię używam, która się um, Pięknie uzupełnia. Zobaczcie. Dzisiaj cała ta seria y, idzie. I na to wszystko nakładam S P F trzydzieści. trzydzieści filtr miejski, który chroni w dziewięćdziesięciu sześciu procentach czy dziewięćdziesięciu czterech procentach, jakoś tak. I pamiętajcie, że S P F to nie jest tylko ochrona na słoneczko, które nas mocno postarza, ale też na promieniowanie od telefonów, od komputerów, bo to też ma ogromne znaczenie i bardzo szybko odbiera nam e, e, latka. <laughs> Latka. No i dziewczyny, pielęgnacja jest zrobiona. Jak mi ktoś powie, że na to nie ma czasu, to uduszę, uduszę. Bo jeżeli jesteś babką po czterdziestce i nie masz dla siebie pięciu minut, to znaczy, że trzeba nad sobą popracować. To znaczy, że trzeba wykonać jakąś robotę i sprawdzić, gdzie ja się rozdaję światu, a nie mam siebie dla siebie. Naprawdę. Ja w domu idę na drugą na dziś. Super, Paulinka, na druga, druga zmiana. Gotowie, ale tak jak powiedziałam, moje oczy są problematyczne, więc ja kocham, uwielbiam i nadużywam płatki pod oczy, więc sobie je teraz też y, użyję. Zaraz będę... Ja lubię bardzo nakładać sobie płatki i wtedy się stroić. I wtedy się stroić, więc nakładam jeszcze płatki pod oczy, hydrożelki, które są u mnie kilka razy w tygodniu. Pięknie nawilżają okolice oka i wygładzają zmarszczki mimiczne. Serum, z, e, serum używałam z witaminą C i E. Wszystkie produkty dziewczyny, które używam, to są produkty Mary Kay. Od ośmiu lat używam tej marki mm, i tylko mam ich produkty. I wszystkie te produkty możecie u mnie kupić, bo oprócz tego, że Was rozkochuję, to oczywiście jestem też konsultantką i możecie te produkty u mnie kupić, pisząc do mnie na priv, dobrać, skorzystać z bezpłatnej z bezpłatnej konsultacji i więc zapraszam. Natomiast jeszcze dzisiaj przygotowałam jeden produkt, bo zawsze rzadko mówię o produktach do ciała, a też takie mamy. Moje klientki oczywiście wiedzą, ale jeszcze wiele z Was tutaj nie jest moimi klientkami, a to jest, dziewczyny, serum do ciała, ale to, co dla mnie jest ważne, serum do ciała z peptydami. Serum, Boże, co ja mówię? Krem, balsam do ciała, Boże, widzicie, mówiłam o serumie. To jest balsam do ciała z peptydami. Kocham, uwielbiam, używam, po czterdziestce zaczęłam go używać i widzę super robotę. I dla mnie to jest kolejny duet, który warto sobie sprawić w prezencie, bo skóra na ciele po czterdziestce też się robi bardzo sucha. To też, dziewczyny, w dużej mierze wynika ze zmian hormonalnych, które zachodzą w naszym ciele. I powiem Wam, że z jednej strony twarz zadbajmy w pięć minut każdego poranka, rano i wieczorem, ale też nie zapominajmy o ciele. I dla mnie to jest takie kombo na ciało.
Łyczek kolagenu i balsam, ale balsam z peptydami, czyli działający przeciwzmarszczkowo. Nie tylko nawilża, ale też fajnie ujędrnia tą skórę i sprawia, że ona wygląda dobrze, a zwłaszcza przed latem, no nie wiem jak Wam, <laughs> ale w lecie, ja, ja, ja niedługo się, znaczy niedługo, no w lipcu wybieram się znów na plażę, więc chcę, żeby to ciało super wyglądało. No dobra, mówiłam Wam, że te poniedziałki i środy będą szybkie, piętnaście minut naszego spotkania, a zobaczcie, oprócz tego, że się nagadałam, to zrobiłam naprawdę pielęgnację na wypasie. Mój, mój, pokażę Wam. Mój zestaw na dzisiaj i to jest zestaw już na bogato. Dla takich babek, które świadomie chcą zadbać o skórę, które chcą takiej pielęgnacji przeciwzmarszczkowej, e, ochronnej, nawilżającej i takiej świadomej. Więc jak jesteś taką babką, zapraszam i tak jak mówię, ostatnie dni promocji i taki zestaw możecie sobie kupić z genialnym zrabatowaniem i cieszyć się mm, piękną, jędrną skórą. No dobrze, dziękuję Wam za dzisiaj. Zmykam cudownej środy i widzimy się jutro, a jutro widzimy się o dwunastej na makijażu. A jeżeli dzisiaj chciałybyście dokładkę do tego, co w takim razie na taką wypielęgnowaną twarz można nanieść, żeby ona pięknie wyglądała, to zapraszam Was na dzisiejszą rolkę z szybkim, prostym makijażem. C C, tusz, róż, bronzer już jest na koncie i już śmiga i zobaczcie, jak w trzydzieści sekund oglądnijcie, jak można wyczarować fajną zmianę na twarzy. Trzymajcie się, pa!